Dzień dobry, zbliża się sierpień, czyli okres, kiedy kwitną między innymi trawy ozdobne czy jeżówki. Dlatego wybieram się dzisiaj do centrum ogrodniczego, zobaczyć, jakie tam nowości w tych dwóch grupach roślin mają, bo chciałabym uatrakcyjnić trochę moją rabatę, tak żeby właśnie w sierpniu stała się jeszcze ciekawsza. Chodźcie zobaczyć ze mną, co tam mają. Interesują mnie głównie trzcinniki, a widzę, że jest kilka odmian. A to dlatego, że trzcinniki są mrozoodporne w pełni i nie będę musiała sobie nimi zaprzątać głowy, a rabata, którą chcę uzupełnić, jest dosyć daleko od domu, więc tam nie będę zasypywać jej liśćmi, dlatego szukam samych trzcinników. Moją uwagę zwróciła też turzyca, akurat właśnie ta morowa Ice Dance, bo jest to turzyca, która zachowuje swoje zielone liście również zimą. I myślę, że tą turzycę Ice Dance pomieszam sobie z turzycą stożkowaną, która właśnie też jest zimozielona i też ma takie fajne paseczki. Królują teraz również rudbekie oraz jeżówki, które właśnie włączają się nam kolorystycznie na rabatach pod koniec lata, w drugiej połowie lata. Znaleźć też można jeżówki w bogactwie kolorów i różnych odcieni, pomieszanych też ze sobą. Wygląda to naprawdę tęczowo. Pamiętajcie tylko jednak, że jeżówka nie jest zbyt długotrwałą byliną, raczej krótkowieczną, ale mimo wszystko dla tych kolorów warto ją wprowadzić do ogrodu. No i tutaj nawet też pokazują motyle, jak bardzo ją lubią. I moje ulubione żurawki, właściwie ich ilość mogłaby się tylko pomnażać w ogrodzie. Bardzo je lubię, zobaczcie, jakie świetne kolory one sobą przedstawiają. Na pewno będą uzupełnieniem każdej rabaty, tym bardziej, że można znaleźć odmiany, które są do słońca, do cienia, do półcienia, także bardzo Wam polecam, jeśli jeszcze ich nie macie. Pysznogłówki kwitną aktualnie też w naszym ogrodzie, ale nigdy ich nie za wiele. Zobaczcie, jakie piękne są ich kolory w różnych odmianach. Jest to bylina, która też trzyma się mimo mrozów. Dzielżan, malutkie kwiatki e, przypominające na przykład, nie wiem, stokrotki, e, które właśnie kwitną od czerwca do września w różnych odcieniach czerwonego, żółtego, trochę brązowego, e, też na rabaty takie średnio wysokie, pięćdziesiąt centymetrów wysokości. Kostrzewa sina bardzo wyróżnia się na tle innych traw przez swój taki niebiesko-szary kolor, także jeśli poszukujecie niskiej trawy ozdobnej, to ona na pewno ten parter uczyni takim wyróżnionym.
Juka, bylina, której nikomu nie trzeba chyba przedstawiać, jest zimozielona, to jest jej główny atut, no i to oczywiście, że kwitnie pięknymi kwiatostanami w czerwcu, lipcu. Trawa pampasowa, imponujące kwiatostany, które się u niej pojawiają, na pewno ozdobią każdą rabatę, ale jeden minus jest taki, że trzeba ją okrywać na zimę, bo jej odporność kończy się na mniej więcej minus siedemnastu stopniach. Trytoma, piękna roślinka kwitnąca takimi wzniesionymi kwiatostanami. Niestety u nas nie przetrwała za bardzo zimę do minus osiemnastu, ale jeśli ją dobrze okryjecie, to z pewnością przetrwa niejedną zimę. Tawułka, jedna z niewielu bylin, która tak dobrze znosi cień, a do tego jeszcze kwitnie. Ostatnio bardzo modne mikołajki. Tutaj jest mikołajek płaskolistny, a przed nim krwawnik, który w słońcu, jeśli tylko będzie miał słoneczne miejsce, przetrwa naprawdę wszystko, również suszę. Zdecydowałam się na trzcinniki, turzyce i na rudbekie, a teraz idziemy do kasy i potem pokażę Wam, gdzie, w jakim miejscu będę to sadzić i jaki będzie z tego efekt. To jest właśnie ta rabata, do której chciałabym dodać akcentów atrakcyjnych właśnie w drugiej połowie lata, też na początku jesieni, ale przecież trawy będą też atrakcyjne zimą, bo ich kwiatostany ścina się dopiero wiosną, natomiast niektóre z nich są zimozielone, zimotrwałe. Także tutaj trochę się zmieni, dzięki nim mam nadzieję. Natomiast rosną tutaj teraz cztery aronie i one są tutaj tymczasowo, ponieważ wypadło mi kilka krzewów z naszego niestrzyżonego, dosyć, dosyć dużego pod płotem żywopłotu. Tam też aronie również są i pewnie one tam po prostu zastąpią te, które sobie nie poradziły. Natomiast teraz są jeszcze tutaj i ja do nich będę w tej chwili dosadzać te właśnie roślinki. Ale jak widzicie, mimo że od niedawna jest ta, powiedzmy, <laughs> rabata stworzona, to znaczy wybrana darń, posypana korą, to jednak weszło tutaj już trochę chwastów, mamy trochę jeżyny, z którą cały czas nie mogę sobie poradzić, ciągle gdzieś mi przechodzi, i sosny głównie. Także najpierw czeka mnie pielenie, a potem będę układać sobie te doniczki, tak żeby jakąś kompozycję stworzyć.
Teraz pokrótce przedstawię Wam, jakie rośliny będę sadzić. Pierwszy będzie trzcinnik ostrokwiatowy Overdam. Jest już na rabacie preriowej, którą sadziłam wcześniej. Bardzo mi się spodobał, więc zachciało mi się go powtórzyć w innych miejscach. Jest to trawa o pokroju kolumnowym. Wiechy kwiatostanów pojawiają się w czerwcu. Przedtem ma biało brzeżone liście, bardzo atrakcyjne. Niewielkie wymagania glebowe, stanowisko słoneczne do półcienia. Osiąga około jeden przecinek dwa metra i jest mrozoodporny. Drugi trzcinnik, trzcinnik ostrokwiatowy Karl Foerster. Podobny do odmiany Overdam, ta sama wysokość i pokrój. Wiechy najpierw czerwono-brązowe, później kremowe, stanowisko słoneczne i półcień. Trzcinniki zdobią ogród aż do ścięcia wiosną. Turzyca murowa Ice Dance. Zimotrwała odmiana turzycy, lubi stanowiska z dostatkiem wody, ale urośnie też na bardziej suchych glebach. Miejsce słoneczne lub półcień, osiąga czterdzieści centymetrów wysokości i średnicy. I co ważne, wiosną nie ścinamy przy ziemi, usuwamy jedynie liście uszkodzone przez mróz. Turzyca stożkowa Heimkan Suge, jeśli tak to się wymawia, wybaczcie, jeśli robię błąd. Zimozielona turzyca, preferuje żyźniejsze podłoże. Może rosnąć w słońcu, jak i na brzegu rabaty, na przykład pod koronami drzew. Dorasta do dwudziestu centymetrów, kwitnie od kwietnia do czerwca, także usuwamy wiosną tylko przemarznięte liście. I do tych traw dołączy rudbekia, bylina o silnym wzroście, ale zwartym pokroju, duże pojedyncze kwiaty pomarańczowo-bordowe, intensywne kolory i długa trwałość nawet po ścięciu. Kwitnie od środka lata do pierwszych przymrozków. Rośliny poukładane na miejsca, więc teraz czas na sadzenie. Dokładną instrukcję sadzenia traw macie w filmie o tym, jak zakładałam rabatę preriową, link u góry, jeśli chcecie zobaczyć. A teraz szybkie sadzenie do gruntu. I tego to wygląda dokończona na ten moment ta rabata. Myślę, że wygląda dużo bardziej atrakcyjnie niż tylko z czterema aroniami. Poza tym te rośliny właśnie zależało mi, żeby dały ten akcent i kolorystyczny i znać o sobie właśnie w tych miesiącach późnoletnich, jesiennych. Trzcinniki będą wyglądały atrakcyjnie też zimą, turzyce również, bo one są z kolei zimozielone. Rudbekia tutaj da nam akcent kolorystyczny, owszem jest jedna, ale ja lubię na rabatach zaczynać od jednej sztuki i jeżeli dobrze tutaj sprawdzi, to pomnożę ją tak, żeby była jej liczba nieparzysta. Uzupełnię tę rabatę po prostu o tę samą odmianę. Zobaczymy, jak to będzie. Na tę chwilę wygląda w ten sposób i powiem Wam, że na tle lasu całkiem fajnie to wygląda.
Korzystacie z letnich wyprzedaży roślin i tworzycie o tej porze roku rabaty? Czy czekacie za lepszymi warunkami jesienią czy też wiosną? Dajcie znać w komentarzach. Ja dzisiaj się już żegnam. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, jeśli film był dla Was przydatny. Do zobaczenia, cześć!